Gdzie?
Właśnie przyszła Budapesztka żółta łapciata. Żółta łapciata.
Nawet takie puszczamy.
Nawet takie. 3 kilometry dla niej. I to łapciata ładna. Idą, idą nasze kolejne sztuki. O, znowu zniknęły. Gdzieś tam idą. Przy koledze.
2, 4, 6, 9.
O, tu idą. Są już przy nas.
2, 4, 2, 4, 6, 8, 9 tu. I to wszystko młodziaki.
Wszystko młode. Kończaty bez ogona wrócił, widzę. Bo dopiero im... Bo one są takie, że im ogon wyrwać trzeba. Dopiero ogon ma wyrwany.
I siada. No jednak. Ale ile ich przy... Opa, i twój Zamojski młody przyszedł też.
A samica zginęła chyba na piątce od niego. Znaczy stara po nim. Jego matka zginęła na piątkę.
Twój Zamojski, Kończate, Budapeszty, wszystko młodziaki. Nie, jeden jest starszy, a to wszystko młode.
O, tu jest młodziak po weteranie.
Jest, po naszym weteranie.
Tam świat czerwony po łapciatej.
O, krymki same chodzą górą. Gdzie te krymki? To te krymki się tak zrywają.
Niedługo to swoje Budapeszty będą przeganiać.
Tak, na pewno.
<laughs> O, siadają.
Twój Zamojski też przyszedł. Trzeba im wrzucić trochę mieszanki.
Siadają, jest młody zamojski. Są kończaty, jest już kończaty młody. Są młodziaki, jest... Tak, są młodziaki. Przyszedł teraz pantosz od tej samicy. Od tej samicy łapciatej. I jest młody kończaty.
Następny łapciaty przyszedł. Na górze chyba jest.
Ta, na górze.
O, ta kończata nawet przyszła, ta ładna. Na kracie.
Ale głodna? Ile im to zajęło z pół godziny?
Nie, no tym to mniej. Z tym młodym to nie wiem, z 25 minut będzie. Młode ważne jest, że przyszły, bo 3 km od razu. Tu też młodziak. Już huczek.
Ale że twoja łapciata przyszła żółta, to ja nie wiem.
Ja też nie wiem.
<laughs>